Jak mam jeszcze chwilkę, to tylko bym chciała powiedzieć, że jak byliśmy rok temu w wakacji na Ibizie, ja wlazłam na taki domek, gdzie była DJ-ka chyba.
Mhm.
I jak z niego schodziłam, to podeszła do mnie taka Angielka i mówi: are you a DJ? I ja mówię, no niestety nie.
Not yet.
<laughs> Niestety nie. I tak sobie myślę, kurczę, no zawsze chciałam być tą DJ-ką, zawsze to mnie jakoś tak kusiło. I gdzieś to też napisałam na Instagramie i jakaś dziewczyna mi napisała, no to bądź.
To bądź.
To bądź. I ja mówię, kurde, no tak, <laughs> nie, jakby mogę.
Mhm. Mogę.
I to też jest takie właśnie, że tak się często mówi, że jak ja bym to chciała, nie?
Mhm.
I tak sobie myślę, no czemu tego nigdy nie zrobiłam, nie? Jakby co było tą blokadą, nie? Ja może nie wiem, za stara jestem, nie wiem, jakby nie wypada. Nie mam pojęcia, ale ona powiedziała tak, to bądź i to było po prostu takie, no okej, to dobra, to jak to się robi, nie? Gdzie mamy pójść na kurs, skąd mamy to wziąć?
Mhm.
Jeszcze później z Natalią rozmawialiśmy, która jest też właśnie DJ-ką, no mówię, no do it.
Mhm. I zrobiliście.
Więc zrobiliśmy, no to jest takie...
Niesamowite.